Cześć, ja jestem Mariusz, witam Cię bardzo serdecznie. A to jest raport, czyli seria vlogów, filmików, w którym będę mówił o hip-hopie, zarówno polskim, jak i zagranicznym rapie. I wiesz co? Ostatnim czasem wzięło mi na wspominanie. Stąd właśnie ten filmik. Chciałbym razem z Tobą przyjrzeć się pionierom hip-hopu. A więc zaczynajmy. Pierwszym hip-hopowym DJ-em jest oczywiście Kool Herc, a jego przyjaciel Coke La Rock jest uważany za pierwszego MC. 1 sierpnia 1973 roku odbyła się pierwsza znacząca impreza Kool Herca. A to jest dokładny adres miejsca, w którym dokładnie odbyła się ta impreza oraz zdjęcia z Google Maps, jak wygląda ta okolica. Funkowy zespół Fatback nagrał singiel pod tytułem King Tim 3, który jest uważany za pierwszy rapowy kawałek pod względem artykulacji.
I'm the modified, the rectified, gazinktified, gazooptified, gatootified, gapooptified. Rock your mind, say all the time to my beat. Everybody, to my beat.
24 września 1979 roku wychodzi pierwszy hip-hopowy przebój.
Your feet. You see, I am Wonder Mike, and I like to say hello. Up to the black, to the white, the red, and the brown, the purple, and yellow. But first, I gotta bang.
Pierwszym hip-hopowym artystą, który podpisał kontrakt z dużą wytwórnią, był Kurtis Blow. To ten sam gościu, który jako pierwszy raper wystąpił w telewizji.
Lost your job. Well, these are the breaks. Break it up, break it up, break it up.
Wyobrażacie sobie w dzisiejszy czas tego typu hip-hopową imprezę? Bo ja nie. Pierwszym rapowym albumem wydanym na CD była płyta King of Rock grupy Run-D.M.C.
Through walls, come through floors, bust through ceiling, and knock down doors. And when we're on the tape, we're fresh out the box. You can hear our sound for blocks and blocks.
Natomiast pierwszą grupą, która podpisała umowę z dużą wytwórnią, była grupa Who is Fool.
Rockin' it. Well, I'm $1 million boy and $1 million man, and if you got it, I can get it with a wave of my hand. Got a voice so nice, never say rhymes twice.
Pierwszą płytą, która dostała naklejkę z ostrzeżeniem o wulgarności tekstów na płycie, była płyta Move Something grupy Two Live Crew.
Night is young, so put your dance shoes on and step on the floor. Get ready for the good times that are in store. Let's get the party started, let's act the fool. Come on, y'all, we have nothing to lose. It's real simple, it's not really.
Pierwszym filmem, w którym pojawili się b-boyowie, był film Flash Dance z 1983 roku.
Day or night, black or white,
Dance and sing. You gotta do your thing. You gotta do your thing.
Pierwszym poważnym programie newsowym, w którym mówiono o hip-hopie, był program 20 to 20 z stacji ABC.
The new sound of the 80s. Suddenly you hear it everywhere. Rap music. It's all beat and all talk. It tells you a story and makes you want to dance.
Pierwszy program telewizyjny, w którym mówiono o hip-hopie, nosił nazwę Video Music Box. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Yo! Psz!